Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o czymś takim, co można już pozyskiwać pod koniec lutego, początek marca, czyli powiemy sobie o szakłaku. Co to jest ten szakłak? Wielu z nas myśli, no dziwna nazwa, ale jest to nazwa polska. Szakłak, czyli tak zwana kora szakłaku, kruszyny, jest to po prostu kruszyna. A dlaczego kruszyna? Otóż jak się weźmie tą kruszynę i jak się ją weźmie, złamie, ona tak się szczela, czyli się kruszy. Czyli z tego tytułu też pochodzi nazwa kruszyna. Szanowni Państwo, wielu z nas mówi, co robić w zimie, co robić wiosną, czy można pozyskiwać różnego rodzaju krzewy, rośliny, rośliny lecznicze, trujące. To jest właśnie krzew trujący, muszę Państwu powiedzieć, ale jakżeż użyteczny. Dlaczego jest użyteczny? Otóż, co z tego pozyskujemy? Właśnie w marcu, początek, koniec lutego, początek marca, teraz mamy takie anomalia pogodowe, więc możemy pozyskiwać teraz. Co możemy pozyskiwać z tej naszej kochanej polskiej kruszyny? Otóż pozyskujemy korę i pozyskujemy owoce. W jaki sposób pozyskujemy korę? Otóż wyciągamy sobie scyzoryk, łamiemy sobie gałązkę, chociaż to jest pod ochroną. Ja po prostu zbieram to we własnym lesie. Nacinamy korę naokoło i przecinamy ją wzdłuż. Po co przecinamy wzdłuż? Po to, żebyśmy mogli zebrać tą korę. Jak Państwo widzicie, ona już puściła soki, ale jeszcze tak niezbyt dokładnie, ale wkrótce te soki, które wejdą, po prostu będą dawały nam możliwość ściągnięcia tej kory w bardzo prosty sposób. I taką korę ściągamy, tylko muszę od razu powiedzieć, ta kora na dzień dzisiejszy, gdybyśmy ją zanurzyli w wodzie, doprowadzili do wrzenia i wypili, otrulibyśmy się, bo jest to trucizna. Ale ta kora, aby była użyteczna, musi leżeć rok czasu. Wtedy te toksyny trujące z niej wychodzą i nadaje się do spożycia. Do czego tą korę używamy? Szanowni Państwo, po roku leżakowania tej kory, jak ją suszymy? Normalnie przynosimy do domu te rureczki, obcinamy z wszystkich tych patyczków i następną rureczkę sobie robimy, obcinamy z tych patyczków i ta kora jest suszona w normalnej temperaturze pokojowej. Jak ją wysuszymy, kładziemy w woreczki, przez rok nam wisi. Po roku czasu po prostu możemy ją użyć. I teraz tak, co ona leczy? Bierzemy łyżkę tej kory ususzonej, rocznej, podkreślam jeszcze raz rocznej, i zalewamy szklanką zimnej wody. Doprowadzamy do wrzenia I naciąga to nam piętnaście dwadzieścia minut. Po naciągnięciu przecedzamy i pijemy pół szklanki rano, pół szklanki wieczorem. Ale Państwo nie wiecie jeszcze na co. Otóż pijemy to, jak mamy obstrukcję, to znaczy jak nie możemy stolca oddać, jak nie możemy się opróżnić, albo krótko mówiąc po męsku i po chłopsku, jak nie możemy się wysrać, to wtedy pijemy tą korę. Pamiętajcie, pół szklanki rano, pół szklanki wieczorem, a bierzemy łyżkę stołową tej kory do szklanki wody. Zalewamy zimną wodą, doprowadzamy do wrzenia, gotujemy piętnaście minut i pijemy po piętnastu minutach. Pół szklanki rano, pół szklanki wieczorem i możecie być pewni, że będziecie opróżnieni bardzo szybko. Co jeszcze z tej naszej kory kruszyny, polskiej kory kruszyny możemy pozyskiwać? Otóż pozyskujemy owoce. Owoce są takie czarne, zbieramy wtedy owoce, jak już są dojrzałe. Po to, żeby je zebrać, no to potrzebny jakiś koszyczek, torebka papierowa, tylko że owoce musimy suszyć w temperaturze podwyższonej, tak do sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Ale suszymy je i po prostu mamy też jako środek opróżniający, przeczyszczający. Ale jak stosujemy? Bierzemy z kolei pół łyżki owoców czarnych ususzonych, zalewamy szklanką wrzątku, znaczy zimnej wody, doprowadzamy do wrzenia, gotujemy też piętnaście minut i nie pijemy pół szklanki tego. Pijemy jedną łyżkę stołową raz, ewentualnie dwa razy dziennie, jeżeli nie możemy się opróżnić. Ale skutek jest już po jednej łyżce. Dlaczego łyżkę stołową? Bo owoce są bardziej toksyczne i bardziej działające i szybciej działające. Kora jest to drugi sposób. Co jeszcze możemy zrobić z korą i z owocami? Oprócz tego, że działa przeczyszczająco, co możemy jeszcze zrobić? Jeżeli, szanowni Państwo, połączymy szklankę owoców i szklankę kory, doprowadzimy do wrzenia, możemy likwidować świerzb. Świerzb to jest nic innego, tylko takie, wiecie, jakieś cholera robactwo, które się między palcami i nóg, i rąk, takie czerwone. I jak to to zlikwidować? No jesteśmy wtedy, jak nie mamy leków. Więc co robimy? No musimy się ratować. Wtedy bierzemy nasiona, czyli owoce kruszyny suszone, bierzemy korę suszoną, łyżkę tego, łyżkę tego, zalewamy szklanką wrzątku, doprowadzamy do wrzenia Naciąga dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach bierzemy i smarujemy sobie te miejsca tym wywarem jeszcze ciepłym. Możecie być pewni, że nie musicie używać żadnych maści i na pewno ten wywar z owoców i skory Wam pomoże. Mówię to wtedy, będziemy stosować, jak już nie będziemy mieć możliwości pozyskiwania leków ze aptek. Ale warto też wiedzieć, co można przykładowo pozyskiwać w lutym, trzy ewentualnie na początku marca. Podkreślam, kora szakłaku kruszyny jest pod ochroną, no ale jeżeli ktoś tam będzie rwał czy zbierał na potrzeby wyleczenia samego siebie lub swojej rodziny, na pewno nikt nie będzie temu przeciwny. Dlatego, szanowni Państwo, polecam już teraz marzec, początek marca, chociaż teraz jeszcze mamy luty, ale jak mówię, anomalia pogodowe spowodowały, że możemy korę już pozyskiwać. Zbieramy ją, suszymy i naprawdę jest to bardzo silny lek. Jest to trucizna do roku czasu, ale po roku czasu idealnie działa na te sprawy, o których Państwu mówiłem. Dziękuję bardzo.